Cześć, cześć. Dziś jesteśmy w fajnym miejscu, tak trochę przypadkiem po drodze do mamy. To się nazywa Magiczna Osada. To jest taki wielki plac zabaw, a ja idę do kóz, a przed chwilą byłam w labiryncie. I tam był tunel, do którego się wepchałam. O, a tu mieszkają kozy. Czuprynek. Gdzieś nie reagują na imiona. No. Idziesz, idziesz. I tam na dół, tak. I to jest tunel. I ja przez niego przeszłam. I nie było mi łatwo, bo to jest tunel na dziecko. Gdzie ty jesteś? No i widzicie, nie ma dziecka. Tu już. A, ty już tu. Ło, fajnie. A gdzie Laura? Nie ma. A patrzcie, tam jest takie coś do skakania. Co dopiero. Nie, nie, ja już całkiem je zgubiłam. Tu znowu tunel.
To nie tajna Gaja. Widzisz i co?
Wi- widzę cię, Laura! Tu jestem, próbuję, chyba pójdę z tamtej strony. Cały czas was gubię. <laughs> No, dziewczyny.
Gaja, ta, ja to tajne. Nie tam się jest.
O, ale widzę, że sobie świetnie radzisz.
Trochę się tego boję.
Trzeba włoski poprawić. Brawo, brawo! Jezu! <laughs> Brawo.
Ten plac mnie nie lubi.
A co tam?
O, ja wiem, gdzie to jest. A my możemy tu wybierać tylko tak siebie?
Tak. Okej, każda z nas dostała kulki. Tu jest wielki tor kulkowy.
No to tak, czekaj, jak dziewczynka skończy kręcić, to wrzućcie se kulki i... Co? Trzeba, żeby nie wpadła, a do samej góry, żebyś doszła. No to przegrywasz.
Nie, rzucałem.
Brawo.
A tutaj?
Tu możesz dać.
Gdzie?
Możesz tu dać, tu góry na przykład. I tu wyjąć.
A może tu?
Tam też możesz, tylko... Ej, moja kulka jest, dobra. Tylko musisz ją na dole złapać. Poleciała. Powoli.
Gdzie moje droga?
Tam jest, tutaj zatrzymała się. To jest twoja kulka.
Nie!
A,
Wiedziałam! Jeszcze raz, jeszcze raz!
a jak tu włożymy, zobacz. Co to? Nie, o! A, to ją można tu wciągnąć. Hmm. I poleci tu. Tu są jakieś budki i woda płynie i się kręci jakimiś mechanizmami. Tu. Hmm.
Mało co? To tu się baw.
I teraz jak tu puścisz, to co? Mogę puścić?
No. Ta, ta, ta cała woda leci tam do rzeki.
A, okej. I tam.
A tutaj to ja nie byłam. Bo tutaj się woda nie leje. Ty masz tam, widzisz? Tam.
A ty już masz swoje dwa. Już na dziś dość przepalania tych monet.
Pomożesz?
Dobra.
Chciałam to. Jest już.
Co tam wam wypadło?
Mi wypadło... Mi chyba wypadł... Nie wiem, który, ale...
To chodźcie do stolika. Pokazuj się.
Otworzy. One się są zapachami.
Otwieram. Tak? Pachną? Proszę, Gloria.
Ble!
Śmierdzą. Pachnie jakoś tak waniliowo chyba. A twój? Też waniliowy ten zapach.
Otworzy. Otworzy mi. Ale słodziutki.
I co, dobrze wydane pięć złotych?
Tak. Nie tylko pięć złotych, ale dwój.
Dobrze wydane pięć złotych.
Otwórz mi i jednorożca otwórz.
Co to jest? Jakaś kuleczka.
Ja mam siekierę.
A Gloria ma taką kulę kolczastą.
Ja mam siekierę.
Łoto się też klei.
Ja też to mam. Ale nie wiem, jak to otworzyć. O.
Do tego ci, Glorcia, się przylepią wszystkie śmieci. Tak ci informacyjnie mówię, jak coś, to sobie schowaj.
Najlepiej wydane piątka i...
A skąd ty, Laura, masz dwa złote właściwie?
No dałaś mi.
Aha.
Pamiętasz? Chciałam sobie zachować.
A, dobra, dobra, pamiętam. Okej. A, bo wydałeś pięć w końcu. <laughs> Dobra. Wiecie, co fajnie tu jest? Jeszcze mamy ambitny plan, żeby się wybrać na basen. Zobaczymy, jak pójdzie. Ale mm, jeszcze by pasowało coś zjeść. Zobaczymy. Mm, tu obok jest restauracja. Póki co dziewczyny jeszcze ogarniają kulki, jeszcze się pewnie chwilę pobawią. I wyruszymy gdzieś. Ale strasznie fajny plac zabaw. Dam wam link. I według mnie jest też yy, świetna cena, bo zapłaciłam tylko za dziewczyny po trzydzieści pięć złotych. No wiadomo, ja tu za bardzo nie skorzystam z tych uciech, ale jest ogromny, jest piękny, bardzo urozmaicony. I, mm, i można tu siedzieć cały dzień, ile się chce, można wychodzić do restauracji, wracać, bawić się. Fajnie, bardzo fajnie. Jest tu też hotel obok i spa, więc no, można taki weekendowy wyjazd nawet sobie zrobić.
No to nie takie proste.
Musisz nas dalej wypatrywać.
Szukam was, szukam. Coś mi tu tunelami ucieka. To są całe sieci tuneli. Bu. Nie ma.
W drugą stronę są tu trzy wejścia.
Nie, moich dzieci tu nie ma. Aha, to są moje dzieci. Bawimy się w szukanego. Chowanego, nie chowanego. Ale te tunele idą aż tu. Patrzcie. I tam są... Dużo jest schowków na dzieci. Aha, widzę was! Fajne, nie? I tu jest tunel. I jest kilka wyjść z niego. Idę szukać dalej. A co chcesz? Zgaduję, że kole, czy sok, czy kubusia water.
Kupię water i N kole. Ja chcę kole.
Jedno picie proszę sobie wybrać i nie gramy tutaj. Yy... Patrzcie, mam kwaśnicę, ale...
Ja w ogóle nic. O, udało się.
Ale się objadamy, ale jest pyszna ta yy, kwaśnica.
Ja tego nie lubię.
Nie chcesz kwaśnicy?
Ale mama raczej te same łyżki.
Przynajmniej jakoś się udało.
No brawo. Ja tutaj możesz wziąć sobie osobny talerzyk, jak chcesz.
A dasz? Zjadłam.
To teraz napiszę tyle coli.
Oto jest ta wspaniała restauracja. Pyszna kwaśnica, polecam. Chodźcie, dziewczyny! Wiecie co, ale mam pozytywne wrażenia po tym Czarnym Groniu, a to tylko byłyśmy w sumie w części tych atrakcji.
W części.
No bo tam jest właśnie jeszcze coś o parku linowym, w zimie tu jest stok narciarski. Tu jest więcej, no ale ta restauracja super. Plac zabaw fajny, a wy dziewczyny jak się bawiłyście?
Ja dobrze.
Mam jeszcze jedną niespodziankę, ale nie powiem wam, gdzie teraz jedziemy.
To powiedz po, do nich po cichu, a my zatkamy uszy.
No nie powiem <laughs> właśnie, ale jak przyjedziemy, to y, wam pokażę. No a teraz mkniemy, bo nam zamkną. A później jedziemy do...
Ale co, babcia nam zamknęła?
No a później jedziemy do babci. Jedziemy do mojej mamy. Mm, no właśnie.
A czemu ty?
A po drodze obczajamy te atrakcje, do których zazwyczaj nie mamy czasu w ogóle wstąpić.
A czemu
A są jakby po, po drodze.
ty to będzie?
Że to, ale ona się prawie nie rusza, ja myślałam, że to udawane.
No piękna okaza.
Patrz, jak ona leży! Patrz, tutaj chyba jest taki, taki.
No tak to wielki glon.
O, mama, patrz.
Mhm.
Tu. Patrz, na, patrz. Tu jest, patrz, ten, tu jest ten.
Ale glonojad.
I to jest połączone z takim. Patrz.
I ja.
To jest taka straszna.
Ej, jadę sobie i sarna sobie się pasie. Ale jaja i sobie je. Ale numer. Jestem w szoku. No sarna. <laughs> Cześć, sarna. A wiecie co, ja to w ogóle jadę do sklepu. Wczoraj jak wracałyśmy właśnie, wczoraj jak wracałyśmy z dziewczynami, bo jestem u mamy, stąd te sarny i w ogóle mogę mówić nieskładnie, bo dziś pospałam do dziewiątej ileś tam, przed dziesiątą wstałam, dawno tak nie wstałam, a ja jak tak wstanę, to ja po prostu, ja nie, ja nie wiem jak się nazywam, czuję takie, taki ścisk w głowie i nie lubię tak późno wstawać, ale nie sądziłam, że się nie obudzę wcześniej, nie, nie wiem. Chyba przez ten basen wczorajszy. W każdym razie właśnie wczoraj jak wracałyśmy, to droga tam mm, z tego hotelu, w którym był basen, do mojej mamy była tak przez las, takie zakręty i ciemno. I właśnie sobie tam można było, <laughs> można było tam jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nawet dwa samochody mnie tam wyprzedzały na podwójnej ciągłej, bo wlokłam się na tej drodze pięćdziesiąt. Bo właśnie sobie myślałam, że no jak, jak mi wyskoczy taka sarna w, po ty, te, w tym mroku, na tych zakrętach, to po prostu yy, no, będzie masakra. Na szczęście żadna nie wyskoczyła, no ale właśnie tak się tam strasznie powoli tam jechałam. W porównaniu do tego, jak, e, jak było można. No ale dojechałyśmy bezpiecznie. No w każdym razie właśnie dzisiaj jadę do sklepu, bo chciałam wczoraj po drodze skoczyć do sklepu, ale no już było za późno. Stwierdziłam, dobra, to dziś sobie skoczę. Chciałam dziś też przetestować polerkę do tych świateł, którą wam kiedyś pokazywałam. Yy, to chyba wezmę, jak mi nie, jak mi nie przejdzie do po, po powrocie, to wezmę tabletkę na ból głowy, bo normalnie No tak to się kończy, jak ja sobie późno wstanę. A w ogóle chciałam wam powiedzieć, że tu jest ciepło niby, ale tu jest zawsze taki jakiś górski powiew arktyczny. Może nie zawsze, bo jak są upały, to potrafią być upały, ale prawie zawsze. Normalnie dobrze sobie wzięłam kamizelkę, bo no tak, tak wiecie, tak rzeźko, no. Niby ciepło, ale rzeźko. No. O Jezu, tak będę ziewać teraz. Mam paczkę do odebrania w paczkomacie. Miałam ostatnio historię. Chciałam zamówić prezent urodzinowy. Zamówiłam. Miał przyjść, zamówiłam go do Krakowa. Miał przyjść na następny dzień albo dwa dni później, ale wiecie co, został, e, miał przyjść tego samego dnia już, w sensie był już, był już ten dzień, w którym to miało przyjść. A tutaj nawet paczka nie wyszła od nadawcy. No więc trochę spanikowałam, bo stwierdziłam, że kurczę, mi to nie zdąży przyjść, a miałyśmy wyjeżdżać już do mamy. Więc wzięłam i napisałam tam do tego sprzedawcy, czy to przyjdzie, czy nie przyjdzie. No nie odpisał mi od razu, no więc anulowałam tą paczkę i poszłam do sklepu to zakupić. A teraz sobie pomyślałam, że przecież mogłam to wysłać do mamy. No i właśnie drugą paczkę wysłałam do mamy już i właśnie fajnie, bo mi doszła. To znaczy do mamy to dużo powiedziane, wiecie, tu do paczkomatu to trzeba pojechać kawałek, to nie jest tak, że jadę do paczkomatu cały czas i na zakupy. No ale jakby nie wiem, gdzie dokładnie jest ten paczkomat, ale pi razy drzwi znajdę, wiecie, teraz z Google Maps tą. No. I, i później mi ten sprzedawca odpisał w końcu, że oni by to wysłali i by doszło tego samego dnia. Wiecie co, ale że zamówienie zostało już anulowane, no. No trochę się nie cieszę, bo jakby yy, myślałam, że rzeczywiście sobie to odbiorę z paczkomatu, ale z drugiej strony trudno mi uwierzyć, że oni by to wysłali i by tego samego dnia. Są te ekspresowe przesyłki, ale nie wiem. No ciekawe, czy by doszło. A tak już w Krakowie to przynajmniej zamówiłam sobie do sklepu, odebrałam sobie ze sklepu. Jakby to było jeszcze nie na prezent, to pół biedy, ale um, później jest taki przypał, jak trzeba świecić oczami. Szczególnie, że nie pierwszy raz bym świeciła oczami, więc do, doszłam do wniosku. O ja, jedzie przede mną e, samochód i pies wystawia głowę przez okno. Jaki słodki. I sobie, jedzie sobie z przodu na siedzeniu pasażera i o, i łapki też wystawił. O, niestety wam nie odwrócę kamery. O, ale czad. <laughs> A w aucie mam taki bałagan, właśnie coś mi strzeliło. Coś tam, jakieś śmieci się kuleją, wiecie, muszę to też dziś... Ale ja lubię sprzątać samochód. Więc dziś będę sprzątać samochód, powyrzucam śmieci, podkurzam sobie, jeszcze jakieś rzeczy mam, cały bagażnik w piasku po naszych różnych wypadach nad, na te, nad, na te zalew, czy jakieś tam, wiecie, pływanie. Aha. Więc dziś będzie dzień gospodarczy. Dobra, i gdzieś tu jest paczkomat, ale jeszcze dalej, najpierw pojadę chyba do sklepu, a w drodze powrotnej zahaczę o paczkomat, może zrobię obczajkę wzrokową. Czy widzę tu paczkomat? Bo on gdzieś tu powinien być. Nie widzę. Wiecie co, gorąco się zrobiło. To dobrze, pokażę wam z ciekawych rzeczy, co upolowałam. Kwiatka. Ja mam takiego i on fajnie rośnie i wzięłam mamie. Mamie to będzie jeszcze lepiej rosnął, bo mamie tak kwiatki rosną, że szok. Słonecznik, może sobie podłubiemy z dziewczynami. I co tu jeszcze było, co tu jeszcze było? A! Taki napój ciekawy, z lipą. No, to jest tyle, a resztę wiecie, jakieś standardowe. Mam paczkę, mam jagodzianki. Wszystko mam.
Takie pasetki.
Mamy słonecznik, tu będziemy go szkubać.
Ja będę skubać i, i jak spotkam ptaka, to spróbuję go zwabić.
I kawę mam. I ciepło się zrobiło. I bramy nie zamknęłam.
Się to ja.
Hmm.
Mama wyjmie z jej?
Muszę jeszcze to ogarnąć. Mhm.
Że o. Mam to.